Inżynierowie akustyki z University of Salford zrekonstruowali dźwiękowy krajobraz starożytnego sanktuarium w Stonehenge. Dzięki temu okazało się, że te kamienne bloki ważące od dwudziestu do czterdziestu ton działały jak gigantyczny wzmacniacz. Badanie wykazało również, że dźwięki wydawane wewnątrz były znacznie mniej słyszalne dla każdego poza kręgiem kamieni. Większość kompleksu rytualnego w Stonehenge została zbudowana około dwóch i pół tysiąca lat przed naszą erą. Uważa się, iż był on wykorzystywany aż do tysiąc sześćsetnego roku przed naszą erą, lecz archeolodzy nie wiedzą zbyt wiele na temat rytuałów wykonywanych w Stonehenge. W tym wypadku szczególnie istotne jest to, czy obejmowały one jakąkolwiek formę muzyki lub śpiewów. Prawdą jest, że bębny i instrumenty dęte były znane w Europie Zachodniej i to nawet mniej więcej w tym samym momencie, gdy powstawało Stonehenge, jednak czy dźwięk mógł odgrywać istotną rolę w tamtejszych rytuałach? Podczas gdy nie znamy odpowiedzi na to pytanie, naukowcy ustalili, że instrumenty o niższym tonie, takie jak bębny, wytwarzają szczególnie silny pogłos, a tym samym pozwalają na większe wzmocnienie dźwięku wewnątrz pomnika. Takie zachowanie budowli sugeruje, że dźwięki rytuałów wewnątrz kamiennego kręgu nie były przeznaczone dla uszu większości ludzi. Potwierdza to teorię sugerującą, że działalność religijna w Stonehenge była związana z wąskim kręgiem elit, a nie z szerokimi masami ludności w epoce brązu. Nie wypada w tym miejscu nie wspomnieć, że badania Stonehenge pod kątem akustyki nie są niczym nowym, a jeszcze w dwa tysiące czternastym roku informowaliśmy o innym badaniu, któremu przewodniczył Timothy Darvill. Naukowiec uważał, że skałom z walijskich wzgórz Preseli, z których sprowadzano kamienie do Stonehenge, przypisywano właściwości uzdrawiające. Miało się tak dziać ze względu na znajdujące się tam liczne źródła uważane za święte. Badacz zwrócił wówczas uwagę na to, że różne rodzaje kamieni użyte do budowy Stonehenge mają szczególne walory dźwiękowe. Naukowcy z londyńskiego Royal College of Art, badając pochodzenie głazów, postanowili odwiedzić miejsca, z których je przyciągnięto. Zwiedzając megalityczne kamieniołomy, zauważono, że aż do osiemnastego wieku w okolicznej wiosce Maenclochog używano litofonów, czyli kamiennych dzwonów. Sugerując się tym, postanowiono sprawdzić pod kątem akustyki kamienne głazy w Stonehenge i ku zdziwieniu badaczy, po uderzeniu młotkiem część z nich zaczęła wydawać z siebie ciekawe, niskie dźwięki. Kamienie mogły zatem zostać wybrane właśnie ze względu na swoje unikalne brzmienie. Może się zatem okazać, że Stonehenge jest najstarszym instrumentem dźwiękowym na świecie.
Mógł on służyć zarówno do rytuałów, komunikacji, bądź też nawet do leczenia chorych. Teoria ta robi się szczególnie ciekawa, gdy połączymy ją z rezonansem Schumanna, a więc tak zwanym pulsem planety odkrytym jeszcze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Czyżby zatem starożytni ludzie opanowali wykorzystanie tego rezonansu do własnych potrzeb? A na dodatek kilka tysięcy lat temu? Niestety, ale biorąc pod uwagę dostępne obecnie dowody, nie sposób udzielić odpowiedzi na to pytanie. No cóż, to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zanim jednak odejdziecie, chciałbym raz jeszcze zaprosić Was na naszą stronę internetową innemedium kropka p l. To właśnie na niej pojawiają się oryginały artykułów, na bazie których powstają filmy na kanale. No i może jeszcze zachęcić Was do odwiedzenia innych tworzonych przez nas kanałów wraz z kliknięciem w dzwoneczek i włączeniem wszystkich powiadomień. Nawiasem mówiąc, słyszałem, że odsubskrybowanie i ponowienie suba również zdziała cuda, ale to oczywiście zależy od Was. Tak czy inaczej, życzę Wam miłego seansu.